Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No dzisiaj taki luźny odcinek vlogowy, jadę w tym momencie do Mateusza z Moto Weteran Salonu pochwalić mu się moim nowym zakupem samochodu. No ale nie chodzi o to Volvo XC90, bo no już parę miesięcy jest ze mną i Mateusz miał okazję nim jechać, a o perełkę, którą kupiłem w zeszłym tygodniu za całe 1700 zł. Dzisiaj mi ją dowieziono o 5 nad ranem. Mój tato odebrał ten samochód, bo ja nie miałem możliwości być o 5 w Łodzi. No i w tym momencie zaraz jadę przesiąść się w to auto i dalej gonię do Mateusza. No i zobaczymy, czy zorientuje się, co za auto, bo nic w ogóle nie wie na ten temat, co to jest za samochód. A potem wspólnie się zastanowimy, co z nim zrobić. Bo z jednej strony jest to Pospolitus, a z drugiej strony no, ciekawa historia za tym autem też się ciągnie. Zatem bądźmy w kontakcie. Chwilę Was jeszcze potrzymam w niepewności. No siema, już jestem z Mateuszem.
Cześć.
Siemka, cześć, piona. Idziemy właśnie do... Chciałem już zdradzić, co to za auto, ale Mateusza trzymamy dalej w niepewności. Mam nadzieję, że nikt mi go nie ukradł, bo zostawiłem je tutaj przykryte taką płachtą.
Tajemnica.
No i zaraz Mateusz będzie zgadywał, co to jest.
Słuchajcie, ja mam podejrzenie, ponieważ Waldek zabrał mnie do lasu, to ja myślę, że to jest jakiś samochód terenowy pewnie.
Czy już to widzisz?
O nie, o nie. To jest jednak takie bardziej zaokrąglone.
No co to może być? Już Wam też pokazuję. Pierwsze skojarzenia. Coś już prześwituje.
Ale daj mi jakąś podpowiedź.
No.
Czy to jest jakieś stare auto, nowe, ile ma lat? Chociaż rocznik mi zdradź.
Mati, to jest 2004 rok.
2004 rok. No to słuchaj, kombi.
Kombi.
No to jakiś, no na Passata to jest troszeczkę za małe. Naprawdę ciężko mi ocenić.
No.
Coś, jakieś takie, coś z grupy Volkswagena chyba, jakiś Seat kombi, coś.
Dobrze. Nie, nie.
No nie mów, że samochód z kurą na masce.
<laughs> Właśnie nie. Chodźcie, pokażę Wam. Znaczy, w sumie trochę masz rację. Jakbyś mógł tą cegłę zdjąć z dachu, <laughs> to... Bo wiatr wiał duży.
Co ty tu narobiłeś?
I tak i nie. To nie jest auto z kurą na masce z tego względu, że ta kura na masce została zdjęta z tego samochodu. Teraz Mateusz to odsłoni i pokaże auto w całej okazałości.
Jezus Maria.
Mati, wszyscy powiedzą, że zwariowałem. Kupiłem za 1700 zł.
Przestań, przecież super auto rodzinne, funkcjonalne, rowerki sobie przewieziesz, na grzyby pojedziesz. No ja mam nadzieję, że w teren to też.
Dobra, zrobimy taki odcinek, ok, wyzwanie podejmuję. Nie wiem, czy zauważyłeś, że jest pierwsza rzecz, informacja, cennik, opłata początkowa 6 zł. Czyli
No to myślę, że to chyba jakaś taksówka po tym, co tutaj widzę różne naklejki.
tak. Ja przyznam szczerze, przejechałem tym autem dopiero około 4 km. Dużo o nim powiedzieć jeszcze nie mogę, oprócz tego, że jest jedna ciekawa rzecz w tym aucie ukryta. Mimo że kosztował 1700 zł, no to będę atrakcyjnie jak na ten samochód.
Tak.
Jest jedna rzecz, która jest niezwykle wartościowa. Gwarantuję Ci, że ten samochód nie ma kręconego licznika. Po pierwsze, wpisali mi to przy sprzedaży na fakturze.
Ale rozumiem, że to jest 1.9 diesel standardowy, tak 90.
90. Pod ten, tak, idealny silnik.
Czyli niezniszczalny motor, jeżeli się go dobrze eksploatuje.
Tak. Pierwszy właściciel po taksówkarzu, no i rzecz najważniejsza.
Mogę strzelać przebieg?
No.
600 tysięcy.
954 tysiące.
O Boże. Czyli mam nadzieję, że przyjmiesz drugie wyzwanie, że przekroczysz bańkę nim. <laughs>
Taki jest cel, ale co ciekawe, na pewno nie jest to kręcone, 954 tysiące. Najważniejsza rzecz, jest to silnik w oryginale. Blok nie był nigdy rozbierany, więc jest to auto, które jest fabryczne. No to jest to chyba takie najbardziej istotne miejsce, gdzie już jeszcze tak.
Patrz, jak się drzwi super zamykają. W taksóweczce. No to zobaczmy, w jakim on jest stanie, może w środku najpierw.
No powiem tak, nie ukrywajmy, nie oczekuję od tego auta, że ten stan będzie tutaj jakiś wybitny. O, pikowane, pikowane.
Ciekawe, co jest pod pokrowcami. Co pikowane?
Zajrzyj, zajrzyj, zobacz pod sufitkę.
O ja pierdziu. Albo ktoś jeździł na ryby, albo na grzyby.
Albo na grzyby.
I jest umocowana cała podsufitówka. Chyba że ktoś skakał po tym dachu i ona się oberwała na przykład, nie?
Właśnie ciekawa rzecz, a propos tego auta, bo szukałem czegoś fajnego, bo z Mateuszem już jakiś czas rozmawialiśmy, Waldek, kup jakieś takie tanie, nie za drogie auto, coś z nim poróbmy.
Ale funkcjonalne.
Tak, ale poróbmy coś ciekawego. No i nawet wam kiedyś zadałem pytanie, czy nie macie jakiegoś auta z dużym przebiegiem. Mówię, pójdźmy w tym kierunku.
Tak.
Pokażmy, że ta stara motoryzacja,
No dobra, ale duży przebieg okej, ale to nie jest duży przebieg. To auto powinno już przestać 3 albo 4 razy jeździć, tak?
co ciekawe, ono jakby tak liczyć od 2004 roku, jak wyjechało z polskiego salonu, to w sumie około 200 km dziennie musiało pokonywać, żeby zrobić te 954 984 km dokładnie. Notabene, silnik chodzi zdrowo, zaraz się przejdziemy, to też jeszcze ocenisz, obejrzymy sobie to auto jeszcze z zewnątrz, może blacharsko, tak, zobaczymy go też blacharsko.
Okej. Wjedziemy na serwis.
Klima działa, to też jest jako ciekawostka. Mateusz w tym czasie przegląda technicznie auto. Później i tak będzie wstawione jeszcze na podnośnik. Takie podstawowe rzeczy zrobimy, które trzeba, wiadomo, pod kątem dobrej eksploatacji. To nie będzie żaden jakiś tam projekt, to ma być takie auto, które jest swojego rodzaju ikoną, no może trochę za dużo powiedziane. Czymś, co pokazuje, że jeżeli dobrze serwisujemy dany samochód i hasło kiedyś to było, kiedyś to robili auta, jak widać jest przy tym też z automatu skuteczne. Widać, że tego typu <laughs> auta potrafią mi pod bańkę podejść. Taki jest mój cel, żeby zrobić milion kilometrów. Auto było na ubezpieczeniu komisowym, więc co za tym idzie, kończy się za 3 dni, więc przy okazji sprawdźmy, ile wynosi ubezpieczenie do tego auta. Wchodzimy na stronę mubi.pl/motodoradca, bo to właśnie dla oglądających mój kanał przewidziano dodatkowy bonus w wysokości 150 zł na zakup polisy ubezpieczeniowej, zwracany na konto. Bez względu na to, czy polisa będzie kosztowała nawet 300 zł, to 150 zł Wam na konto się należy. Ja sobie w międzyczasie wypełniam wszystkie dane związane z moim autem. Jest to wersja limitowana Drive, klimatyzacja, elektryczne szyby, elektryczne lusterka.
O, uda się wpisać przebieg. Dobra, komputer zaakceptował ten przebieg, tak, robię powyżej 30 tysięcy kilometrów. No zmienił mi się teraz adres zamieszkania, może być drożej. Zobaczymy zaraz, ile wyjdzie. Jest całkiem dobrze, 562 zł i ten bonus 150 zł, czyli za 412 zł mam ubezpieczenie, a na skrajnym biegunie ile tutaj mamy? 1491 minus ten bonus. To widać i tak naprawdę sporą różnicę. Dobra, ja sobie klikam swoje ubezpieczenie, więc nawet jak Wam się w tym miesiącu nie kończy ubezpieczenie, to poprzez ten link klikając, już z automatu wypełniając swoje dane, Wam ten bonus będzie się na przyszłość należał. No panie prezesie, jakie pierwsze wnioski?
Słuchajcie, powiem wam szczerze, że przeszedłem wokół całego tego samochodu i tu nie ma szpachli. To są jakieś takie zupełne, naprawdę...
Lakier jest tam drugi, tak?
Lakier jest podwójny czasami w niektórych miejscach, no widać szczególnie na masce tam, ale szpachli de facto nie ma. Zobaczymy teraz, jak ten samochód odpala. Trzymaj miernik.
Bierz kluczyk.
A ja zobaczę, jak ten silniczek w ogóle pracuje. W ogóle wiesz co, chodź otworzymy maskę, żeby wam to pokazać, żebyście zobaczyli to tak, usłyszeli i zobaczyli naocznie.
Dobra.
Widzisz.
Klasyk 1.9 TDI.
Elegancko, już na oleju mineralnym.
Tak, no wypadało chyba przy tym przebiegu tutaj przejść.
Potem już motodoktor. Odpalamy. Świece nagrzewają się moment. Nie wiem, kiedy ty tu przyjechałeś, ale to słuchajcie, momencik.
No z 25 minut stoi.
Uwaga!
Zobaczymy, czy kopci.
To ja dodam gazu może?
No, trochę pewnie kopci. Ty, prawie że nic. No to jest normalna jakby ropa. No to plan jest teraz taki, że jedziemy się przejechać moją nową Octavią.
Ale błagam cię, zróbmy to kiedyś po lesie. To jest moje marzenie.
Dobra. Offroad.
Tak.
Dobra. Coś czuję, że ten samochód będzie służył do wielu ciekawych różnych akcji, jakichś gdzieś tam drobnych wyzwań. Taki był pierwotny cel, ale nie myślałem, że uda mi się kupić taki rarytas. Jak widać, miliona nie trzeba ukraść. Milion można po prostu przejechać. Co tam jeszcze wypatrzyłeś?
Rozrząd wymieniany, proszę państwa, przy 892 tysiące kilometrów.
A tam co jest?
Olej przy 919, także świeżynka, wszystko.
A!
Nówka sztuka nieśmigana.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy się przejechać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ta cena tutaj na drzwiach jest aktualna, bo chciałbym do Sopotu.
A to w Hrywnach jest. A nie, w drugą stronę, w funtach, funtach, proszę pana.
Łódź do Sopotu poproszę, proszę pana, tylko po drodze paru kolegów zgarniemy.
Dobra, jedziemy, już się robi. Mati, pomyśleć, że no ten fotel kierowcy to jest porządnie wysiedziany. W ogóle ta podsufit.
Przestań, fotel kierowcy, wyobraź sobie, co tu się działo z tyłu. Ile osób się tutaj posikało.
Słuchać go. Coś w tym jest. Oczywiście gdzieś tam jakaś lampka od poduszki się pali, ale zobacz, ja jadąc po dziurach,
Ale to w każdym Volkswagenie. O kurczę, tutaj stuka tylko troszeczkę zawias na tylnych drzwiach, ale jeżeli chodzi o zawieszenie, to jest cichutko, naprawdę.
no, kurde. I na ręcznym chodzi.
O, ładnie boczkiem. O, elegancko.
O kurde, to ta droga to będzie ciężka. Przepraszamy was za to, za drobne usterki. Więc mówię, tam trochę żeśmy sobie pożartowali, opowiadając o tym aucie, jakie to ono jest super, czego to ono nie ma. No i to jest jedno. Zostawmy ten samochód pod kątem technicznym, bo tak jak mówiłem, ani ja z tego nie zamierzam jakiegoś projektu robić, to jest bardziej takie auto, trochę kupione do eksperymentów, trochę się pewnie gdzieś tam nim pobawimy. Jak macie jakieś ciekawe pomysły na to, co w tym materiale następnym możemy zrobić z tym samochodem, tylko nie od razu dźwigiem zrzucić, bo na to przyjdzie kolej.
No.
Bieg mi tu wyskoczył trochę,
Myślę, że tutaj te linki ręcznego wytrzymają maksymalnie 2 dni przy twojej eksploatacji.
ale przyznam się szczerze, że jakąś frajdę w samą w sobie mi to auto sprawia. Teraz jak szczególnie mówimy dużo przy tej erze downsizingu, że te samochody to takie, owakie, że one tam za dużo nie przejadą, to jest jeszcze prawdziwa historia. 90-konny TDI, który pewnie nie jedno auto jeszcze gdzieś tam swoim przebiegiem mocno zawstydzi. I może to nie wiadomo jak tam nie przyspiesza, może to nie wiadomo jakie tam dynamiczne nie jest i nawet nie widać chmury dymu za nim, jak już jest rozgrzany. No.
No niestety, obecna Octavia na pewno aż tyle nie przejedzie tak bezproblemowo. To nie ukrywajmy, że tutaj te modyfikacje nowoczesne sprawiają, że te auta są coraz bardziej awaryjne i tu nic na to nie poradzimy. Także cieszmy się, że mamy tak fantastyczne samochody jeszcze i kupujmy je za 1700 zł.
Tak, więc jak macie jakiekolwiek ciekawe pomysły, co można z tym autem byłoby zrobić, bo już mi chodzi po głowie, żeby wziąć je na hamownię, zobaczyć, ile przy prawie milionie kilometrów przebiegu jestem w stanie tej mocy uzyskać.
I obiecałeś mi teren, jedziemy, bierzemy terenówkę, pojeździmy w terenie, będzie ciekawie.
Tak, pojedziemy też w teren. Aha, ty terenówką, a ja za tobą Oktawią.
Tak, tak.
Zobaczymy, dokąd dojadę. To...
A potem generalnie cię wyciągnę, spokojnie, nie martw się, w razie czego ściągniemy lawetę, ale ja bym chciał cię zabrać w takie ciekawe miejsca, w taki rewir dla tego samochodu. Grzyby, ryby.
Tak, płaszczki. Dobra, śmiechy śmiechami, bardziej dzisiaj pod kątem takiego vloga chciałem wam to auto pokazać i <laughs> trochę historię wokół tego samochodu, jaka jest zbudowana. Mam wszystkie dokumenty od tego auta, od pierwszego właściciela, mojego imiennika. Notabene, jak widać, są jeszcze takie auta, więc ci, którzy wierzą, że ich auto ma 200 tysięcy przebiegu, to czasem muszą troszeczkę się dwa razy zastanowić, czy tak jest.
No dobrze, ale gdybyśmy nie wiedzieli, ile to auto ma przebiegu, poza tym, że tam jakieś takie wizualne troszeczkę rzeczy, gdyby go wyprać, wyczyścić, to czy tak naprawdę przy jego obecnym stanie technicznym moglibyśmy uznać, że ten samochód ma tak duży przebieg? Myślę, że spokojnie byśmy podali połowę tego.
Mateusz, prawda jest taka, że mam takie wrażenie, że w większości tego typu samochodów, okej, widać, że on ma to wnętrze gdzieś tam wytarte czy coś, ale jakbyś mi powiedział, że ma 450 tysięcy kilometrów przebiegu, to bym powiedział, okej,
Tak.
Może mieć.
Okej, może mieć, bo widać, że faktycznie jest gdzieś to tam powycierane. Ale jak ty byś mi powiedział, że on ma prawie milion kilometrów przebiegu, to po pierwsze bym się zastanawiał jeszcze, jak słyszę, że ma pierwszy fabryczny silnik, to już w ogóle gdzieś mnie dziwi, a druga rzecz, że nawet szyby wszystkie są w oryginale, więc widać, że no da radę jeszcze zrobić coś tam w miarę ciekawego, więc no
Byś mnie wyśmiał. Tak. Żałuję tylko, że nie poznaliśmy tego pierwszego właściciela. Myślę, że to może być ciekawa osoba.
może będzie okazja, może będzie oglądał ten materiał, to zapraszam serdecznie do kontaktu. No nic, moi kochani, to na dzisiaj tyle. Taki krótki vlog z jazdy, krótka zabawa wokół Skody Octavii. O, trójeczka mi się wcisnęła.
Jedziemy jeszcze obejrzeć go na serwisie, sprawdzić, czy możemy bezpiecznie nim jeździć, bo to jest najważniejsze.
Tak, tutaj.
Bezpieczeństwo przede wszystkim, czyli układ hamulcowy i tak dalej, posprawdzamy.
No mam eksperta tu od tego, więc niech Mateusz już przejmie to auto w swoje ręce. Będę spokojny, jak MWS się tym zajmie.
Ale pozwolisz, że sobie troszeczkę nim tam pojeżdżę.
No, Mati, możesz sobie i na wakacje z rodziną spokojnie pojechać, jak żeś sam mi mówił, bagażnik jest duży, więc cel jest taki, dobijamy do miliona kilometrów, nie wiem, czy może wy mi w tym pomożecie, czy w jaki sposób ten milion zrobimy, ale ja chcę widzieć, jak to będą 4, tam 4, 6 dziewiątek tutaj będzie w pewnym momencie.
Super, super.
Moi kochani, to po raz trzeci już podchodzę do tematu pożegnania, więc żegnam się z wami w tym momencie wspólnie razem z Mateuszem. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hej!
Hej!